Dzisiaj coś dla naprawdę wymagających osób. Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na południu Łodzi, ulica Finansowa, nieduże kameralne osiedle, nowe bloki i mieszkanie ponad czterdzieści osiem metrów, a w zasadzie należy powiedzieć, że to nie jest mieszkanie, tylko apartament. Apartament dla jednej, dwóch osób, e, industrialnie, ciekawie i bardzo nowocześnie wykończony, e, bardzo wysoki standard, klimatyzacja, przypisane miejsce parkingowe, wszystkie meble nowoczesne, teren zamykany, bezpieczny, genialny wylot na południe Łodzi, ale też i w każdym innym kierunku. Naprawdę ciekawa i ładna oferta. Pooglądajmy razem. Zapraszam serdecznie.